Jak tylko ci doda dźwięka, to powiedz, dobrze?
Tymczasem Maciek robi co może, by atmosfera w salonie była mniej bojowa, a Iwona bardziej zadowolona.
Dobra, wszystko jest git już. Teraz jest dla mnie bomba. Naleję sobie sama.
Bardzo proszę.
Maciek Wróblewski skończył już koloryzację, a Iwona wraca do pracowni, a tam czekam na nią w towarzystwie jej mamy i przyjaciółki. Aga, powiedz mi, e, jaką osobą jest Iwona?
O, nieprzewidywalną. Wolną, cały świat otwarty.
Mhm.
No i artystką.
Jak myślicie, co Iwona wybrała dla siebie?
No, jesteśmy ciekawe.
Na co stawiacie?
Bardzo.
No spodnie jak zwykle.
Okej, spodnie, <laughs> suknia.
Albo suknie. Tak, lubi suknie bardzo.
Kolor?
Czerwone.
Pasowało jej zawsze czerwone.
Czerwony. No dobra, to będziecie chyba zaskoczone. Iwonka, zapraszam.
Uuu. <laughs> Zaskoczona?
No, pudrowy garnitur różowy. No, zaskoczona.
Tak. Te stonowane e, stylizacje, bardziej pastelowe, mhm. brudne kolory, nudy tak zwane.
Mhm.
E, to będzie dla ciebie najlepsze rozwiązanie.
Polecam każdej kobiecie, żeby miała garnitur w szafie.
Tak, tak, tak. Taki garnitur można nosić na wiele sposobów. Garnitur to świetne rozwiązanie dla Iwony. Ja zaproponuję czarny, który w połączeniu z satynowym topem stworzy biznesowy look, a biały t-shirt nada stylizacji bardziej sportowy charakter. Elegancka bluzka w panterkę doda nieco pikanterii, a golf w kolorze khaki pięknie podkreśli urodę Iwony, która przy bardzo dobrych nogach może pozwolić sobie na krótkie spodenki. To jest dobra stylizacja. Można oczywiście ją zmienić w bardzo prosty sposób, bo możesz spokojnie założyć grafitowy t-shirt, ponieważ świetnie e, grafit komponuje się z jasnym różem. Do tego bordowe szpilki.
Przebieram się.
Tak.
Bardzo elegancko Iwona wyglądała w tym garniturku.
No.
Mhm.
Bardzo ładnie.
Chyba bardziej pasuje, tak?
Tak. Bordowe szpilki bardzo ładne.
Tak.
No i ten, tak.
No, szpilki są przepiękne.